Cześć, witam Was Sebastian, beekeeper.pl, witam Was na mojej zarośniętej zarąbiście pasiece. A co dzisiaj bym chciał Wam powiedzieć, jak wygląda sytuacja rodzin, które już są przygotowane do zimy i jak wygląda sytuacja rodzin, które już przywiozłem, a też wspomnę przy okazji o Australii, która chyba się zagubiła trochę w walce z warrozą. Zapraszam. Po pierwsze, pasieka już jest praktycznie ta, która tutaj była na miejscu, praktycznie jest przygotowana, rodzinki są zakarmione, już są praktycznie zaleczone. Jeszcze sprawdzę jeszcze sobie, jak to, czy jeszcze przypadkiem zraz nie potraktować je kwasem, bo gdzieniegdzie jeszcze trochę czerwiu było i może tak delikatnie jeszcze strzała dostaną. Są poograniczane gniazda, są pozalewane ramki, warroza praktycznie zwalczona. Jeszcze do co niektórych podolewam tam po słoiku, może po dwa. Jest fajna temperatura, póki biorą, póki chcą pobierać, to będę jeszcze tam w niektórych ulach podawał. Niektóre już przestały brać pokarm. Zobaczymy, no jest bardzo ciepło i jednak te pszczoły cały czas latają, cały czas noszą pyłek. Widzę, że ograniczyły się już, nie mają zamiaru czerwić. Nie wiem, czy to jest przez to, że wymuszone jest tym, że zalane są. Trochę też dzień jest krótszy, więc one też już mają chyba trochę w tych główkach swoich takiego widoku na zimę, żeby już przestać czerwić, bo z tego czerwiu raczej nic nie będzie. No ale też przywiozłem sobie 13 rodzin z miejsca, gdzie były w górach. No i tutaj mam trochę gorzej, trochę gorszy, większy problem, bo tak, teoretycznie rodzinki były zaleczone. Przywiozłem je dopiero przedwczoraj. Zaleczone, ale to, no właśnie, to jest teoretycznie, bo jeszcze muszę posprawdzać. Wczoraj je <laughs> próbowałem otwierać, ale po podróży 150 km wytelepaniu je na honkerze. No to one wczoraj były bardzo nerwowe, dzisiaj spróbuję troszkę pozaglądać. I co tutaj jest nie tak? Na pewno jest to nie tak, że ja w momencie, kiedy tam one sobie stały, ja przyjeżdżałem tam bardzo późno, nie byłem w stanie poograniczać im gniazd i podolewałem im inwertu. I teraz co się okazuje, że w niektórych ulach, jak mam 16 ramek, bo nie redukowałem, po prostu nie byłem w stanie, brakowało mi tam tego czasu, a nie mogłem, nie miałem jak przewieźć ich tutaj, żeby to już sobie wszystko na miejscu ogarniać. Dopiero teraz mi się, no niezależne warunki były <laughs> i dopiero teraz mogłem je przywieźć. I co się okazało, jak podałem pokarm, no to ten pokarm jest porozbijany na dużą ilość ramek i teraz trzeba co? Trzeba zrobić, zawęzić to, co na dole zostaje jako gniazdo, zostaje, zrobić jakąś delikatną izolację i odsklepiać u góry niektóre ramki, żeby one sobie przenosiły do gniazda. I to mnie teraz czeka, ale fajnie, bo mam ponad, myślę, że dobre 2 tygodnie na to, żeby to wszystko przeprowadzić, bo co? Bo ma być fajna temperatura. Mamy teraz 16, 17, 18, ma być nawet 20 stopni. Taki październik jest fajny, bo można pokorygować wszystko to, co spierniczyliśmy do tej pory.
Więc dobrze, dobrze jest. Będziemy korygować, będziemy ogarniać, będziemy robić tak, żeby ścieśnić te pszczoły, żeby one sobie wszystko przeniosły w miejsce, gdzie będą zimowały, gdzie będą ułożone, więc poograniczamy, poizolujemy, żeby się zacieśniły, żeby te wszystkie takie ramki, co są do połowy wypełnione, 1/3 wypełnione gdzieś na skrajach, żeby to sobie przeniosły. Będę to odsklepiał i niech sobie przenoszą, niech centralizują wszystko w jednym miejscu, żeby później na wiosnę nie okazało się, że przyjdą jakieś niższe temperatury i im braknie tego, żeby przejść, bo będzie zimno, nie pójdą w bok, a żeby jednak tego pokarmu przede wszystkim nie brakło. No, ale też żeby nie było tak kolorowo, no trzy rodzinki, coś schrzaniłem, podjadła mi je warroza, no i teraz zobaczę, czy będę łączył, czy to jest co łączyć. Także nie jest tak, że są same wszystkie kolorowe rzeczy, że trzy matki, one były słabsze, one to są unasienione w tym roku, chyba to są moje tutaj z mojej hodowli matki. No, też to nie wychodzi czasami hodowli, no, z tego, co ja tutaj wychowałem. Więc to zdarza się, że coś schrzanimy, coś z warrozą pójdzie nie tak, być może wina matek, być może wina tego, że ja coś zepsułem, nie daję nic do badania, bo tam osypu nie ma jakiegoś, ale widać, że bardzo mocno słabną te rodzinki, także może być nozema. Także szybko muszę zareagować z tymi trzema rodzinkami, podjąć decyzję, czy łączymy, czy po prostu... No właśnie, co? Zobaczymy. Co jeszcze? Jedną rodzinkę straciłem ze względu na to, że matka przestała czerwić, albo zginęła, albo przygniotłem. Nie ma matki w ulu, nie zobaczyłem tego na czas. Ja to zakarmiałem, a tam się okazało, że była już trutówka, były trutówki, może tak. Więc one tam próbowały coś walczyć, próbowały zrobić ten matecznik z tego jajka trutowego, ale niestety to im się nie powiodło, więc są ramki z pokarmem, są ramki z pierzgą, a nie ma praktycznie pszczoły, więc to wiem, że mogę zlikwidować, mogę sobie poprzerzucać do innych uli, no i wiem, że z tymi ramkami nic złego się tam nie dzieje, tam nie ma nozemy, tam nie ma nic, co by mogło zaszkodzić innym rodzinom pszczeli. Tak więc 4 rodzinki, 3 widzę, że dostały od warrozy, no i jedna brak matki, pszczoła trutówka, więc no to też trzeba gdzieś albo połączyć właśnie z jedną z tych rodzinek, żeby ta pszczoła się tak nie zmarnowała bez sensu. A teraz jeszcze, może już na koniec, nie wiem czy na koniec filmiku, przejdźmy do tego, co tam się dzieje w tej Australii. Australia podjęła decyzję, że będzie truła pszczoły, te, które Wystąpiły w strefach, gdzie jest warroza, no i te wszystkie rodziny, które tam były, one zostały zniszczone, jest izolacja, ale im się wymknęło to spod kontroli, bo już dzikie zapylacze też tą warrozę, dzikie pszczoły też tą warrozę mają i podjęli decyzję, że będą zakarmiać syropem cukrowym z pestycydem, insektycydem, który będzie miał za zadanie zniszczyć populację w wybranych okręgach dzikiej pszczoły. Strasznie mi się to nie podoba, jestem strasznie przeciwny temu. Oni muszą <laughs> już dojść do tego, że warroza jest na ich kontynencie i trzeba już walczyć z warrozą, a oni niszczą, niszczą pszczoły. Czy to jest mądre? No, nie mi to oceniać, ale z pozycji pszczelarza dla mnie to jest chore. Chociaż u nas też się w Polsce pojawiają głosy, że często występują wśród pszczelarzy, że siedliska dzikich rojów pszczelich to jest siedlisko warrozy, siedlisko chorób, siedlisko wszystkiego co złe i też są takie poglądy. Nawet niektórych osób komentujących pod moimi filmikami, że powinno się to wszystko wytruć, zabić i zlikwidować. Ja jestem innego zdania, że pszczoły uważam, że sobie poradzą. My mamy pasieki hodowlane, my hodujemy sobie pszczoły w ulach plastikowych, styropianowych, drewnianych. My dbamy o nie, my redukujemy tą warrozę, my rozbudowujemy ule, a jak rozbudowujemy ule, to ta warroza też w tych ulach się rozbudowuje. My zagęszczamy, zmniejszamy te gniazda. To jest już hodowla, a dzikie zapylacze to jest dzikie pszczoły. Moim zdaniem to jest coś troszkę innego, coś bardziej naturalnego. To też jest cholernie moim zdaniem potrzebne. Może dzięki temu wyhoduje się sama gdzieś pszczoła, która będzie potrafiła bardzo dobrze sobie radzić z warrozą i w końcu ta ewolucja spowoduje to, że te dzikie pszczoły uodpornią, w jakiś sposób będą potrafiły walczyć z tym pasożytem, który nas gnębi. Także ja jestem cholernie przeciwny, jestem bardzo, jak czytam te artykuły wszystkie z Australii, czy które są dostępne w internecie, to jestem cholernym przeciwnikiem takiego zwalczania warrozy razem z pszczołą. Dla mnie chore, nie wiem jak dla was, a wy powiedzcie się może, jak waszym zdaniem z tymi dzikimi zapylaczami, jak to ma być z tą kontrolą tej warrozy. Co, musimy z tym żyć i oni chyba też muszą się do tego przyzwyczaić, że trzeba to po prostu, oj, ręka mi zdręchła, że trzeba nauczyć się z tym żyć. Niestety, taka sytuacja. Wyznaczyli strefy, gdzie będą truli pszczoły. Chore, dla mnie to jest chore i Nie wiem, ja to tak patrzę pod tym względem jakimś moralnym i ze względu na to, że jestem pszczelarzem takim, no chyba taki proekologiczny, nie proekologiczny jakiś świrus, ale tak trochę zdrowego rozsądku trzeba chyba w tym zachować jakiegoś. No, także tak to wygląda, jeżeli chodzi o Australię. No, tak więc u mnie w pasiece ja jestem generalnie zadowolony z tego, jak to wygląda, jak to przygotowałem do zimowli. No mam Saigon, no i teraz muszę już zacząć robić coś tutaj na tej pasiece, bo te ule muszę przestawić sobie na trawnik, muszę wykosić wszystko, żeby tutaj można było sobie autem przejechać, popodcinać jakieś te drzewka, co tutaj są, jakieś krzaczki, żeby to jakoś już zaczęło wyglądać, ale trochę mi to czasowo nie wychodzi, może nie czasowo, nie wychodzi mi to po prostu. Tak więc tak to wygląda, historia z mojej pasieki, historia z Australii. Co, dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć.